Z prawej strony okna mamy wybór modułu. Jeżeli często pracujemy w danym module, to możemy go wybrać jako domyślny. Wówczas program będzie go nam domyślnie uruchamiał. Z lewej strony mamy okno Zarządzanie bazami danych. Możemy dodać bazę, możemy podłączyć bazę, edytować bazę, usunąć bazę, wykonać kopię bazy, wyszukać pracowników w wielu bazach danych. W oknie Dodaj firmę dodajemy bazę danych nowej firmy. Wpisujemy nazwę bazy nowej firmy. Automatycznie wczytuje nam się ścieżka do tej bazy. Wybieramy również rodzaj księgowości. Klikamy Zapisz. Musimy pamiętać, by nazwa nie zawierała polskich znaków oraz znaków specjalnych. Również nie powinna być zbyt długa, ponieważ przy generowaniu pliku J P K program będzie informował, że trzeba ją skrócić. Możemy również podłączyć usuniętą wcześniej bazę danych. Wybieramy ścieżkę dostępu do tej bazy i klikamy Otwórz. Następnie Zapisz. Również możemy edytować daną bazę. Zmieniamy nazwę i klikamy Zapisz. Również możemy usunąć daną bazę. Zaznaczamy daną bazę danych, klikamy pole Usuń. Program zapyta się, czy na pewno chcesz usunąć bazę. Możemy również podłączyć usuniętą wcześniej bazę danych. Wybieramy ścieżkę dostępu do tej bazy i klikamy Otwórz. Następnie Zapisz. Również możemy wyszukać. W polu Szukaj możemy odnaleźć daną bazę. W polu Wyszukaj możemy po nazwisku albo po PESEL-u odnaleźć pracownika z wielu baz danych.